Pisarz Ryszard Kapuściński czasem tak filozofował, czy choć fajne książki pisał, swego życia nie zmarnował. Jestem sobie skromnym żuczkiem, tak więc myślę znacznie prościej. Lecz podobnie jak pan Ryszard, też mam takie wątpliwości. Emigracja zarobkowa, sytuacja dla mnie nowa. Czasem jest robota fajna, innym razem wręcz chujowa. Emigracja zarobkowa, sytuacja dla mnie nowa. Czasem jest robota fajna, innym razem wręcz chujowa.
O mentalność Polaków, to wie pani, dla mnie wolność będzie wtedy, kiedy ja będę mogła pójść na demonstrację z homoseksualistami, nie będę się musiała bać, że dostanę petardą w głowę. Michał Olszewski napisał: Polska to potwornie smutny, szary kraj, rozjebany przez komunistycznych architektów, zarówno od budynków, jak i od tych od dusz. Nie marzę o wielkiej willi, pieniądzach i karierze. Chciałbym mieć talent. Chciałbym dyskutować o sztuce, poznawać innych artystów, wymieniać poglądy w dymie papierosowym. Chciałbym, żeby ludzie zaczęli słuchać tego, co mam do powiedzenia.
Trzeba mieć chęć bycia dobrym. To wystarczy.
Moja druga powieść nosi tytuł Dom Czwartego Przykazania. Będzie dziać się w Domu Pomocy Społecznej, w cudzysłowie w Domu Starców. Będzie opowiadać o bardzo trudnym rozdziale człowieka, jakim jest starość, o ludziach, którzy często są opuszczeni przez swoich najbliższych, o ludziach, którym nie pozostaje nic, tylko umierać. Takie życie mają ludzie w domach starców, w domach pomocy. Wiem, pracowałem przez rok w takim miejscu i powiem wam, że to było jedno z najtrudniejszych doświadczeń w moim życiu.
Jak przeżyjemy, to w psychiatryku.
Nie ma tu nigdzie czynnych torów, na dach wejść nie można, powiesić się przyjdzie, odparł. Tylu tu psychologów, lepiej jednak wcześniej pogadać. A ty alkoholik? Spojrzał uważnie zaczerwienionymi oczami. Tak. A ja hazardzista. Można? Wskazałem głową ławkę. Siadaj, brudna jest, dupę poplamisz. Nie szkodzi, opadłem na deski. Wszystko poszło się pieprzyć, powiedział spokojniejszym tonem. Czyli co? Konta już dawno, dom, długi, chyba ze 2 miliony, zniżył głos prawie do szeptu. A teraz zadzwoniła ona, żona. Wyjął z kieszeni kurtki zabronioną w ośrodku komórkę i pokazał połączenie. Nic już nie zostało. Wyszczerzył palcami niedopałek papierosa i natychmiast wydłubał z paczki następnego. Żyjesz i życie zostało, zauważyłem. Pomyślałem sobie, że pójdę na jakieś tory albo utopię się gdzieś. Zwiesił głowę i patrzył w kamienie chodnika. Ale jeżeli ktoś przyjdzie w ciągu 10 minut, to będzie znak, że jednak mam jeszcze po co żyć. Ale ten ktoś powie mi też coś mądrego, co może jakoś naznaczy, ukierunkuje, ocali. Spojrzał na mnie z napięciem. I padło na mnie? Patrzył w milczeniu, wciągając papierosowy dym.
Nie starcza łez. Gdzie ona? Gdzie ona jest?
I że posłużę się cudzymi słowami, będą to słowa Marka Hłasko, który powiedział kiedyś i też napisał, że zarówno bunt, jak i pogodzenie się ze światem są tak samo bezsensowne i bezcelowe. I taka jest prawda, bo ja przynajmniej uważam osobiście, i że bunt jako taki, bunt sam w sobie. Jak już mówiłem wcześniej, moim zdaniem życie powinno być samo w sobie opisem buntu. Nie każdy musi żyć, prawda? <laughs> Można się tego życia pozbawić, ale jeśli już postanowiło się żyć, powinno się żyć pięknie.
Doskonale wiemy, że alkohol, jak i wszystkie inne używki są trucizną. Można ich używać od czasu do czasu, czy też w rozsądnych ilościach, natomiast w momencie, kiedy się pije bez przerwy, no to los jest takiego bohatera trudny. Gdzie jestem? Kim ona jest? Kim są moi pijani kumple? Gryzę się w swędzące, spocone ramię, gryzę się, by odegnać lęk, by potwierdzić, że jeszcze istnieje, że istnieje wokół mnie jakaś rzeczywistość. Dreszcze. Czuję zapach moczu. To mój kumpel Max, który leży obok mnie na trawie pijany, rozpiął rozporek i obsikał się w malinie. Rozstawiliśmy namiot na dziko obok przystanku autobusowego, bo autobus długo nie nadjeżdżał, a były wakacje. Wypiliśmy dużo piwa. Ja wciąż trzymam w dłoni niedokończoną butelkę z brudną zieloną etykietą z wizerunkiem wiatraka. On ściska w palcach zwiotczałego penisa, zaszczał sobie spodnie i koszulkę na brzuchu. Odganiam natrętne muchy i czuję, że zaraz będę żygał. Kiedy ja ostatni raz żygałem?
Ja gram na gitarze akustycznej, którą również co prawda podłączam do wzmacniacza, ale dzisiaj będę jeszcze bardziej zbuntowany, ponieważ zbuntował się wzmacniacz i się zepsuł, więc zagram akustycznie. Po drugie, bardzo dużo śpiewam o miłości, bo też podobnie jak Darek Papież jestem romantyczny.
Serce się rwie, nie starcza łez. Gdzie ona, gdzie ona jest? Serce się rwie, nie starcza łez. Gdzie ona, gdzie ona jest?